Dzień dobry bardzo, szczęść Boże, witam Cię. Mamy 13 lipca 2025 roku, a to jest łyk Słowa Bożego na dziś. Dzisiaj jest 15. niedziela zwykła. Dobry Boże, zbieramy się tutaj dla Ciebie, aby poznawać Ciebie, aby poznawać Twoje Słowo, żeby się do Ciebie zbliżać. Dlatego błogosław nam, otwieraj nasze serca, oczy, dusze, byśmy świadczyli o Twojej miłości, byśmy ją umieli jak najhojniej przyjmować, byśmy byli żywymi świadkami Twojej miłości na ziemi. Amen. Posłuchajmy czytania. Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz powiedział do ludu: będziesz słuchał głosu Pana Boga swego, przestrzegając Jego poleceń i postanowień zapisanych w księdze tego prawa. Wrócisz do Pana Boga swego z całego swego serca i z całej swej duszy. Polecenie to bowiem, które ja ci dzisiaj daję, nie przekracza twych możliwości i nie jest poza twoim zasięgiem. Nie jest w niebiosach, by można było powiedzieć, któż dla nas wstąpi do nieba i przyniesie je nam, abyśmy słuchać i a będziemy słuchać i wypełniać je. I nie jest za morzem, aby można było powiedzieć, któż dla nas uda się za morze i przyniesie je nam, a będziemy słuchać i wypełniać je. Słowo to bowiem jest bardzo blisko ciebie, w twych ustach i w twoim sercu, byś je mógł wypełnić. Psalm responsoryjny. Ożyje serce szukających Boga. Panie, modlę się do Ciebie w czas łaski, o Boże. Wysłuchaj mnie w Twojej wielkiej dobroci, w Twojej zbawczej wierności. Ożyje serce szukających Boga. Wysłuchaj mnie, Panie, bo miłość Twoja jest łaskawa. Spojrzyj na mnie w ogromie swego miłosierdzia. Jestem nędzny i pełen cierpienia. Niech pomoc Twa, Boże, mnie strzeże. Ożyje serce szukających Boga. Pieśnią chcę chwalić imię Boga i wielbić Go z dziękczynieniem. Patrzcie i cieszcie się, ubodzy, niech ożyje serce szukających Boga, bo Pan wysłuchuje biednych i swoimi więźniami nie gardzi. Ożyje serce szukających Boga. Gdyż Bóg ocali Syjon i miasta Judy zbuduje. Tam będą mieszkać i mieć posiadłości. To będzie dziedzictwem potomstwa sług Jego. Miłujący Jego imię przebywać tam będą. Ożyje serce szukających Boga.
Mamy też dzisiaj do wyboru inny psalm. Pozwólcie, że podzielę się również tym drugim tekstem z wami. No właściwie nie ja, tylko Bóg. Nakazy Pana są radością serca. Prawo Pańskie jest doskonałe i pokrzepia duszę. Świadectwo Pana jest pewne, nierozważnego uczy mądrości. Jego słuszne nakazy radują serce. Jaśnieje przykazanie Pana i olśniewa oczy. Nakazy Pana są radością serca. Bojaźń Pana jest szczera i trwa na wieki. Sądy Pana prawdziwe, wszystkie razem słuszne, cenniejsze nad złoto, nad złoto najczystsze, słodsze od miodu płynącego z plastra. Nakazy Pana są radością serca. Czytanie z listu świętego Pawła, apostoła do Kolosan. Chrystus Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia, bo w Nim zostało wszystko stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. I On jest głową ciała, Kościoła. On jest początkiem, pierworodnym spośród umarłych, aby sam zyskał świadectwo, aby sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim. Zechciał bowiem Bóg, aby w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego znów pojednać wszystko ze sobą. Przez Niego i to, co na ziemi, i to, co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę, zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć ŻycieWieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie? Jak czytasz? On rzekł: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym twoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: Dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: A kto jest moim bliźnim?
Jezus, nawiązując do tego, rzekł: pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan. Zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął 2 denary, dał gospodarzowi i rzekł: miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: idź i ty czyń podobnie. I znowu nic bym więcej nie dodawał. Idźmy i czyńmy podobnie. Ile razy jest tak, że błogosławimy tym i mili jesteśmy dla tych, którzy są dla nas mili. A czasem najtrudniej jest sobie samemu albo komuś bliskiemu z naszej rodziny po prostu podać rękę, bo już tyle było ran, tyle już było ciosów, tyle blizn, że działają schematy, że odpalają nam się jakieś stare krzywdy. Myślę, że warto poświęcić chwilę i spróbować powiedzieć sobie samemu: hej człowieku, lubię ciebie, a nawet cię kocham. Spróbować na siebie spojrzeć taką miłością, jak Pan Bóg na nas patrzy. Bo czyż nie jest tak, że syty głodnego nie zrozumie? Jeżeli jesteś głodny miłości, jeżeli siebie nie kochasz, jeżeli siebie nie lubisz, no to jak? Jak masz iść w świat i pomagać drugiemu, kiedy ty sam leżysz na ziemi, płaczesz, czujesz się może bezwartościowa, bezwartościowy. Cierpisz z powodu braku miłości, a ona jest tak blisko. Dlatego zanim wyruszymy w ten świat, Polecam w takiej cichości serca i szczerości odłożyć na chwilę te wszystkie myśli, które mówią ci cokolwiek negatywnego na twój temat. Zapewniam cię, i ty sama, i ty sam dojdziesz do takich wniosków za chwilę, jeśli ich nie ma w twojej głowie w tej chwili, że nic złego, żadna zła myśl nie może pochodzić od Boga. Miłość zawsze jest podawana w sposób delikatny, tak by rozwijać człowieka, by rozkładał skrzydła, nie po to, by go potępiać, nie po to, by go kopać. Także jeżeli czujesz, że coś nie działa, jeżeli trochę nie lubisz siebie, to weź oddech. Zauważ, że to życie, które przez ciebie w tej chwili płynie, jest częścią tego, co Bóg stworzył. Jesteś częścią świata Bożego, nie osobnym elementem, istotną częścią świata Bożego. Uśmiechnij się do siebie, a jeśli nie potrafisz się uśmiechnąć, to chociaż pomyśl jakkolwiek pozytywnie. I wtedy łatwiej będzie znaleźć oczy Boga. Łatwiej będzie przyjąć Jego miłość. A może to się stanie wcześniej, może Jego miłość najpierw cię wypełni, a później będziesz w stanie uśmiechnąć się do siebie. W każdym razie bądź dla siebie miłosiernym Samarytaninem. Chwal Boga, kochaj siebie, a później idźmy w świat i kochajmy innych. Owocnego marnowania czasu. Błogosławię Ci. Miej się najlepiej, dziękuję za dzisiaj i miło, że jesteś. Naprawdę, miło, że jesteś. Powiedz to sam, sama do siebie. Do jutra.